Czasem w naszych siatkach zdarzają się miejsca, które są wyróżnione czerwonymi liniami. Na przykład tutaj w tym miejscu, to tutaj. To są sygnały, że nasza siatka jest nieciągła. No, najprostsze rozwiązanie jest takie, że naciskamy klawisz B, no i znikają nam te kreski, co oczywiście nie usuwa nam tych nieciągłości, które potem nam mogą wystąpić w wynikach i zaburzać te wyniki. Dlatego też, proszę Państwa, pokażę, co robić w takich sytuacjach. Może najpierw byśmy zidentyfikowali przyczynę takiego paska. Odczytajmy sobie płyty w tym miejscu. Proszę popatrzeć, ta górna płyta jest elementem czterowęzłowym i ten węzeł należący do tych dwóch elementów nie należy do tego. Natomiast na dole mamy płytę pięciowęzłową i ten węzeł należy do wszystkich elementów go otaczających. Co w takiej sytuacji zrobić? Proszę Państwa, najłatwiej wybrać menu płyty podziel pasmo. Wybieramy dwa elementy tutaj leżące i proszę Państwa, nie mamy tego podziału. Uciągliliśmy siatkę. Jest jeszcze jeden sposób, cofnijmy sobie, wymagający trochę więcej pracy. Usuniemy ten element. Proszę zwrócić uwagę, że natychmiast pokazała się czerwona linia dookoła, no bo tu jest otwór. I dodajmy element płaski, czterowęzłowy, obiegowo. Po zadaniu czwartego węzła element zostanie przyjęty. Natomiast tutaj wprowadźmy sobie trójkąt i w przypadku trójkąta musimy go zakończyć na pierwszym węźle. No i proszę Państwa, mamy sprawę wypełnienia i uciąglenia siatki w tym miejscu. Dwa sposoby na zaradzenie takich miejsc. Natomiast tutaj, proszę Państwa, no sprawa, widać, że ktoś walczył z siatką, nie bardzo mu to wyszło. No i dlatego też najlepsze wyjście jest takie, żeby to zacząć od amputacji, czyli usuń wybrane. Teraz, proszę Państwa, to miejsce musimy wypełnić, wybierając płyty, dodaj obszar prosty. Zadaje się to w ten sposób, że się wybiera odcinek bazowy i węzeł kierunkowy. Wybieramy węzeł bazowy w tym miejscu Tutaj dajemy koniec. Program przyjął nam podziały. No i proszę Państwa, tu jest pewien problem, ponieważ no tu nie widać tego wyraźnie, że nie nastąpiło połączenie nowej siatki ze starą. Wyłączmy jeszcze podkład kadowski. No i tutaj wtedy widać wyraźnie. Ale proszę Państwa, jest tutaj inne wyjście. Wybierzmy sobie bazę tą i w tym momencie nastąpiło połączenie. Proszę zwrócić uwagę znowuż na to miejsce. Tutaj było też do góry podniesione lekko, ale te węzły uległy połączeniu. Natomiast na dole znowuż mamy węzły niepołączone. Tym razem wszystkie elementy są czterowęzłowe, tyle tylko, że położenie tego węzła w stosunku do drugiego przekracza w tak zwaną odchyłkę wyboru. Odchyłka wyboru to jest taka wielkość podawana w metrach, która pozwala wybierać węzły lub elementy. Tą odchyłkę wyboru możemy poznać w tym miejscu, możemy sobie ją zmienić, a możemy również nacisnąć klawisz D, no i też możemy sobie ją tutaj wpisać. Zwróćmy uwagę, jaka tu jest odległość. Klawisz L, no i proszę Państwa, mierzymy sobie, no nie to. O! No i widać z tego, że tu mamy ponad 5 mm różnicy, no i dlatego też nie nastąpiło automatyczne połączenie węzłów. Ale my mamy inne wyjście. Bierzemy opcję węzły i proszę Państwa, połącz węzły. No i wybieramy sobie do najwyższego. No i proszę Państwa, mamy połączone węzły i nie mamy nigdzie żadnej kreski. I w ten sposób, proszę Państwa, możemy sobie poradzić z naprawą siatki w sytuacji, kiedy nam się zacznie coś tutaj, jak to się mówi, krzaczyć.